Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj na chwilę wracamy do minimalizmu, dlatego że chciałabym pogadać o tym, jak może on nam pomóc w dobie kryzysu. To jest taki temat, który chodził mi po głowie już od wielu miesięcy, głównie za sprawą, jak można się domyślić, wydarzeń ostatnich już prawie trzech lat, które postawiły nas w zupełnie nowej sytuacji, w której chcąc nie chcąc musimy się jakoś odnaleźć. I w pewnym momencie zaczęłam sobie zadawać pytanie, jak minimalizm może pomóc nam w czasach kryzysu i być może ułatwić jakoś dostosowanie się do tych nowych realiów. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to zapraszam Was do oglądania. Podejrzewam, że większość z Was zgodzi się ze mną, że żyjemy w czasach, które przyzwyczaiły nas do takiego e, impulsywnego, nadmiernego konsumpcjonizmu, wręcz się nas do tego zachęca, tak, do kupowania, e, do wydawania pieniędzy, do gromadzenia ich w naszych domach. Standard życia tak naprawdę od lat rośnie, więc ludzie mogąc pozwolić sobie na coraz więcej, oczywiście naturalnie z tego korzystali. Niestety ostatnio zaczęło się to zmieniać i żyje się coraz trudniej. Każdego z nas tak naprawdę dotyka inflacja, która cały czas rośnie, wpływa na naszą codzienność, no i wymusza na wielu osobach zmianę stylu życia, co dla niejednego człowieka jest na pewno bardzo trudnym doświadczeniem, zważywszy na to, że w Polsce ludzie często żyją na kredyt od pierwszego do pierwszego, mają na głowie spłatę hipoteki, no i co gorsza, nie mają wyrobionego nawyku oszczędzania. To są takie problemy, które dotyczą wielu obywateli naszego kraju. Oczywiście ich jest znacznie więcej, to są takie pierwsze lepsze, które przyszły mi do głowy. Natomiast no jeżeli mówimy o kryzysie, to oczywiście, że będzie on miał wpływ na nasze finanse, na nasz dobrobyt tak naprawdę. Raczej nikt z nas nie lubi zmian na gorsze, więc pomyślałam sobie, że warto zastanowić się, jak sobie pomóc w tym czasie właśnie za sprawą minimalizmu.
Ale zanim do tego przejdę, to chwila dla sponsora dzisiejszego odcinka, czyli BookBeat. Aplikacji do słuchania audiobooków, które są moim zdaniem idealnym rozwiązaniem dla zabieganych osób, które nie mają czasu na czytanie książek tradycyjnych. A umówmy się, książki bardzo rozwijają, więc nie warto o nich zapominać. Audiobooków można słuchać w czasie sprzątania, gotowania, spacerowania czy jazdy samochodem. A BookBeat za bardzo przystępną cenę daje dostęp do wielu ciekawych pozycji z różnych kategorii i w różnych językach. Aplikacja jest bardzo intuicyjna i łatwa w obsłudze. W kilka sekund pobieram książkę i mogę jej słuchać wszędzie, również w trybie offline. A jeśli tak jak ja preferujecie słuchanie w przyspieszeniu, to taka opcja jest również dostępna. W zakładce Inspiracje znajdziecie książki, które są wyselekcjonowane na podstawie naszych wcześniejszych wyborów, więc każdy na pewno znajdzie coś w swoim guście. Ja ze swojej strony mogę polecić bardzo ciekawą biografię założyciela McDonalda, czyli Ray Kroc i Imperium McDonald's. Albo jeśli macie ochotę na coś nietuzinkowego, to powieść Gdzie śpiewają raki.
Z aplikacji możecie korzystać przez miesiąc za darmo, co prawda przy rejestracji trzeba podać numer karty, ale jeżeli zrezygnujecie przed upływem tego okresu, to żadna opłata nie zostanie pobrana. Link do strony z wszelkimi informacjami zostawiam Wam w opisie. A wracając do tematu, to mam wrażenie, że mimo tego, że minimalizm w ostatnich latach zyskał całkiem wielu zwolenników, to w dalszym ciągu jest to na pewno w Polsce mało popularny sposób na życie. I wiele osób ma na jego temat błędne przekonanie, że jest to tylko narzędzie do odgracania, do pozbycia się zbędnych rzeczy, A jak wiemy, minimalizm ma znacznie więcej do zaoferowania. Przede wszystkim zmianę sposobu myślenia i podejścia nie tylko do kupowania i wydawania pieniędzy, ale również do tego, co jest dla nas ważne, w co chcemy się angażować, czemu chcemy poświęcać naszą uwagę, co myślę, że w czasach jakiegokolwiek kryzysu jest bardzo ważne. Dlatego mam dzisiaj dla Was osiem wskazówek, które są związane z minimalizmem i które myślę, że mogą pomóc nam w tym trudnym czasie, który wszyscy przechodzimy. Minimalizm jest narzędziem, który ułatwia nam pozbywanie się nadmiaru tych rzeczy materialnych i niematerialnych, które zagracają naszą przestrzeń życiową. Jednak żeby wiedzieć, co jest tym zbędnym balastem, to w pierwszej kolejności warto zastanowić się, co jest dla nas tak naprawdę ważne, jakie są nasze priorytety, na czym chcemy się skupić, a czego chcemy się pozbyć.
Ustalenie swoich priorytetów jest moim zdaniem niesamowicie ważne również w kontekście kryzysu. W trudnych sytuacjach mamy tendencję do zamartwiania się i tworzenia w głowie najgorszych scenariuszy. Kieruje nami strach, niepewność i czujemy się po prostu zagubieni, nie wiedząc, za co się zabrać. I to jest oczywiście normalne, ale jeśli będziemy mieli zdefiniowane priorytety, to łatwiej będzie nam znaleźć spokój, bo będziemy po prostu mieli coś, czego możemy się trzymać i na czym skupić uwagę.
Powiedzmy, że dla kogoś największym priorytetem w tym momencie może być spłata hipoteki, więc tworzę plan działania, tak? Skupiam się na zarabianiu pieniędzy, szukam ewentualnie dodatkowej pracy i to na tym koncentruję swoją uwagę, tak? Nie na tym, co mówią w telewizji, po prostu na swoim, tak? Na tym, co jest dla mnie najważniejsze i analogicznie postępuję z innymi priorytetami, których oczywiście może być znacznie więcej, nie wiem, to może być zadbanie o swoje zdrowie psychiczne, to może być spędzanie więcej, e, większej ilości czasu z rodziną, jakaś aktywność fizyczna. Wiadomo, że dla każdego może być e, ważne coś innego, bo prawda jest taka, że w tym całym chaosie to czasami może być nam trudno po prostu, e, wiecie, wiedzieć, czego my tak naprawdę chcemy, czego my potrzebujemy w tym momencie i to jest właśnie taki czas, kiedy my powinniśmy się zatrzymać i odpowiedzieć sobie właśnie na to bardzo ważne pytanie. Czego ja chcę, co jest dla mnie ważne i na czym chcę skupić swoją uwagę. Druga bardzo ważna sprawa moim zdaniem to jest świadome zarządzanie własnymi finansami. Jest to ważne nie tylko w czasach kryzysu, tak naprawdę jest to ważne, ważne zawsze i to jest niestety coś, z czym wiele osób ma problem, ale dobra wiadomość jest taka, że jest to po prostu umiejętność jak każda inna i można się jej spokojnie nauczyć. Ja na ten temat nagrałam już kilka filmów na moim kanale, także nie będę się jakoś bardzo rozgadywać, tylko zostawię Wam te ważne linki w opisie.
Natomiast jak wiadomo, pieniądze dają poczucie bezpieczeństwa, czyli coś, co w trudnych czasach jest na wagę złota. Tak zwane budżetowanie, czyli zarządzanie swoim budżetem domowym, jest podstawą, jeśli chcemy nauczyć się oszczędzać i rozsądnie wydawać nasze pieniądze.
I słuchajcie, tutaj nie chodzi o to, żeby sobie odmawiać wszystkiego, bo to może się skończyć wręcz nawet e, odwrotnością, czyli jeżeli przez miesiące będziemy sobie dosłownie odmawiali, nie wiem, nawet najmniejszej przyjemności, która będzie nas coś kosztować, no to potem może się okazać, że będziemy chcieli to e, impulsywnie nadrobić. E, budżetowanie przede wszystkim to jest bardzo dobry sposób, który pokazuje, gdzie uciekają nasze pieniądze, tak? I to po prostu pomaga ustalić pewne zasady, dzięki którym łatwiej będzie nam gospodarować tymi naszymi finansami, tym co mamy i planować ewentualne wydatki.
Kolejna wskazówka, ale też powiedziałabym, że równocześnie korzyść wypływająca e, właśnie z minimalizmu, to jest większa elastyczność na zmiany. Kiedy czasy się zmieniają, no to naturalnie też zmieniają się nasze potrzeby, mniej, bardziej, to oczywiście wszystko zależy od skali tych zmian. No natomiast jakby każdego z nas to w jakimś stopniu dotyka. I biorąc jeszcze pod uwagę kryzys, no to zmienić może się całkiem wiele.
Może się okazać, że będzie konieczna przeprowadzka, zmiana pracy, nagły lub nieplanowany zakup, to jakby opcji może być wiele. Natomiast minimalizm może nas do tego w pewnym stopniu przygotować. Po pierwsze, mniejsza ilość rzeczy to mniejszy problem przy przeprowadzce. Po drugie, mniej sprzątania, naprawiania, generalnie skupiania się na rzeczach, co daje nam tą korzyść, że mamy więcej czasu i przestrzeni w głowie na rzeczy ważniejsze. Po trzecie, to większa łatwość w podejmowaniu rozsądnych decyzji zakupowych. Kryzys poniekąd wymusza na ludziach ograniczenie konsumpcji, ceny cały czas rosną, a siła nabywcza pieniądza spada, więc jest to problem zwłaszcza dla tych osób, które zwykły żyć ponad stan. Po czwarte, posiadanie poduszki finansowej, która w tych czasach jest bardzo istotna.
I te wszystkie rzeczy sprawiają, że w momencie jakichś dużych zmian w naszym życiu podejdziemy do nich z większym dystansem, z większym spokojem, bo mamy to zaplecze, które sprawia, że czujemy się pewniej. Jak to się mówi, porządek w domu to porządek w głowie, oczywiście w bardzo dużym uproszczeniu.
Generalnie chodzi o to, że w uporządkowanym otoczeniu łatwiej odpocząć, złapać dystans, wyciszyć się i znaleźć taką naszą równowagę. Trudne czasy i zmiany za nimi idące mogą być dla nas przytłaczające, wywoływać stres, niepokój i właśnie taka uporządkowana przestrzeń może wpływać pozytywnie na nasze samopoczucie.
Oczywiście, że cudownie nie zlikwiduje naszych problemów, zwłaszcza tych emocjonalnych, które w kryzysie mogą się pojawić, bo od tego jest psychoterapia, ale na pewno podziała to na nas lepiej niż bałagan i nadmierna ilość rzeczy.
W trudnych czasach tego spokoju potrzebujemy jeszcze więcej, a rzeczy pochłaniają naszą uwagę. Pomyślcie, ile czasu spędzacie na rozmyślaniu, co jest Wam potrzebne, co trzeba kupić, ile czasu tracicie na przeglądanie dziesiątek stron w sklepach internetowych. Pamiętajcie, że nasze ciało i głowa nie pozostają na to obojętne.
Minimalizm to również umiejętność w odpowiednim czasie mówienia nie rzeczom, które nam nie służą, a przesyt, nadmiar informacji jak najbardziej do nich należy.
Kiedy coś się dzieje, to naturalnie sięgamy do różnych źródeł informacji, żeby dowiedzieć się czegoś więcej. To jest normalne, że szukamy informacji, bo wiedza wpływa na nasze poczucie bezpieczeństwa i nawet jeśli pojawia się strach, to chociaż wiemy przed czym. Problem pojawia się jednak wtedy, gdy my tymi informacjami żyjemy i dosłownie się nimi karmimy bez chwili przerwy, która jest potrzebna naszemu umysłowi do wypoczynku i optymalnej pracy. Przesyt informacji wywołuje stres i sprawia, że żyjemy w ciągłym napięciu. Jednak to FOMO, czyli strach przed tym, że coś nas ominie, nie pozwala nam odpuścić. I to jest błąd.
I mnie minimalizm nauczył takiej uważności na to, jak ja się czuję i na to, czy potrzebuję w danym momencie przerwy. Jeśli zauważycie, że jesteście podenerwowani, zestresowani, wiecie, cały czas spięci przez to, że non-stop śledzicie wiadomości, media społecznościowe, no to jest to sygnał od waszego orga-, organizmu, że potrzebuje odpocząć.
To, co towarzyszyło wydarzeniom ostatnich kilku lat, to jest między innymi panika widoczna na sklepowych półkach. Masowe wykupywanie papieru toaletowego, mąki, drożdży, cukru, oleju, paliwa i dziesiątek innych produktów. Oczywiście, że warto się zabezpieczyć, tak? Warto zrobić sobie zapasy, zwłaszcza jeżeli to sprawia, że czujecie się bezpieczniej, ale bez przesady. Warto zachować w takich momentach zdrowy rozsądek, spokój i po prostu nie popadać w taką masową histerię, dlatego że no, w takich sytuacjach zawsze znajdą się osoby, które będą chciały to wykorzystać, będą chciały właśnie zarobić na osobach, które po prostu się boją i robią to, co wszyscy, bo wydaje im się, że tak właśnie to powinno wyglądać. Na szczęście, słuchajcie, to, co się ostatnio działo, pokazało nam, że mimo wszystko, no, w sklepach będzie towar, tak? Jakby to jest biznes i podejrzewam, że naprawdę musiałoby być bardzo, bardzo źle, żeby sklepy przestały dostarczać towar. Miejmy nadzieję, że to nigdy nie będzie miało miejsca. Oczywiście rozumiem, że ktoś może mieć inne zdanie. Są takie w ogóle organizacje preperskie, które właśnie pokazują, jak przetrwać w trudnych czasach, w trudnych warunkach. To są ludzie, którzy gromadzą rzeczy i tak dalej. Ja nie mówię, że to jest coś złego. I, i być może jeżeli ktoś to zrobi właśnie z głową rozsądnie, to jak najbardziej ma to sens. Natomiast to, co widzieliśmy w sklepach, często po prostu nie trzymało się kupy, nie miało sensu i ludzie potem zostawali ze stertami papieru toaletowego w domach. Ja rozumiem, to jest bardzo potrzebna rzecz, ale jednak taka histeria nie prowadzi do niczego dobrego. No nie mogłam o tym nie wspomnieć, słuchajcie. Ja wiem, że wiele razy już to powtarzałam, ale będę i tak powtarzać to w dalszym ciągu, bo to jest moim zdaniem jedna z takich najważniejszych zasad minimalizmu.
Zrozumienie, że ma się wystarczająco, bez konieczności kupowania coraz więcej i więcej, jest to moim zdaniem ważne, zwłaszcza w tych czasach, kiedy być może będziemy musieli zmienić nasze przyzwyczajenia i zacząć zwracać większą uwagę na to, co kupujemy. Z drugiej strony, kiedy nie skupiamy się aż tak bardzo na dobrach materialnych, to też nasz strach i lęk związany z ich wyczerpaniem jest mniejszy.
Zamiast pospiesznie gromadzić rzeczy, mamy w sobie taki większy spokój i świadomość, że to, co jest nam najbardziej potrzebne do takiego codziennego funkcjonowania, już mamy. Tak? Oczywiście nie mówię o pożywieniu, no bo to jest coś, co trzeba regularnie kupować, ale ludzie mają tendencję, że w strachu, w stresie po prostu kupują, gromadzą cokolwiek im się wyda użyteczne, mimo że do tej pory nigdy tego nie potrzebowali. I oczywiście nie twierdzę, że coś, co do tej pory nie było Wam potrzebne, nie przyda się w jakichś tam wyjątkowych sytuacjach, ale wtedy w takiej sytuacji warto podejść do tego na spokojnie, zrobić sobie listę, zastanowić się na pewno, czy jest mi to potrzebne, w jakich sytuacjach mi się to przyda, czy nie mogę tego, nie wiem, kupić z drugiej ręki albo sobie od kogoś pożyczyć, po prostu bez paniki. Dopóki nie nauczymy się doceniać tego, co już mamy, no to nie będziemy też w stanie docenić tego, tych nowych rzeczy, które kupujemy, bo po prostu one też szybko staną się naszą codziennością. Co gorsza, jeżeli nie będziemy z nich korzystać, to będą tylko po prostu wyrzuconymi pieniędzmi w błoto. A takie czasy, jakie mamy, no niestety sprzyjają właśnie impulsywnym zakupom.
bo ludzie działają w stresie, w strachu i nie warto po prostu w tym uczestniczyć. Jeśli już kupować, to warto to robić na własnych, rozsądnych zasadach. I na koniec już stawianie doświadczeń nad rzeczami.
Przyzwyczailiśmy się do narracji, że kupowanie nowych rzeczy da nam szczęście i wiele osób w ten sposób stara się umilić sobie życie, kupując. Oczywiście nie chodzi mi o to, że nie możemy cieszyć się z nowego zakupu, bo jak najbardziej tak, jednak warto pamiętać, że rzeczy nigdy nie dadzą nam głębokiego i trwałego szczęścia. Jest to po prostu taki chwilowy dopaminowy dopalacz. I zwłaszcza w trudnych czasach powinniśmy stawiać na doświadczenia, które po pierwsze mogą być całkowicie darmowe, po drugie zostają w naszej pamięci na dłużej w formie wspomnień.
Więc warto poćwiczyć swoją wyobraźnię i swoją kreatywność i po prostu poszukać różnych sposobów na spędzanie czasu, na przykład robiąc nowe rzeczy kompletnie za darmo. Ok, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was przydatny. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że jeżeli ogląda mnie ktoś, e, kto już długo śledzi mój kanał i moje treści, no to nie jest to dla niego jakieś wielkie odkrycie, to co tutaj powiedziałam, ale jeżeli akurat trafił na ten film ktoś, kto nigdy nie słyszał o minimalizmie albo tylko mu się tam obiło o uszy i właśnie miał takie błędne przekonanie na temat tego, że jest to tylko odgracanie i w tym momencie, w takiej sytuacji na niewiele się to zda, no to być może zmieniłam jego zdanie i akurat z tego skorzysta. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Przypominam o linku do BookBeat. Tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!